Ho, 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 drogie dzieciaki, tu wasz driftingowy Mikołaj.
Ho, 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 ze strony Fasola, Święty Mikołaj z czarną brodą, siwa będzie za parę lat.
Ho, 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 moi drodzy, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wam dużo zdrowia, szczęścia.
Cześć! Chcielibyśmy Wam życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Moi kochani, życzę Wam wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo radości, uśmiechu.
Z okazji zbliżających się świąt składamy wszystkim kibicom Drift Open, całej załodze i wszystkim zawodnikom najlepsze życzenia na te święta Bożego Narodzenia oraz na Nowy Rok.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich kibiców i fanów driftu i Drift Open.
I pamiętajcie, jak znajdziecie czas na to, żeby nam kibicować, to znaczy, że znaleźliście czas dla siebie, żeby odpocząć, bawiąc się razem z nami.
Dwunastu dań, szczęścia, pociechy z dzieci i z wnuków, żeby nie szły w stronę driftu, bo to drogo.
Czy byliście grzeczni w tym roku? Czy odwiedziliście każdą rundę naszych zawodów?
Żeby karp y, nie pływał w wannie, bo nikt nie chce go zabijać.
Jeśli tak, to ktoś z Was na pewno dostanie prezent od świętego Mikołaja.
I przede wszystkim pamiętajcie, aby być sobą i spełniać swoje marzenia.
A żeby święty Mikołaj w tym ogromnym worze przywiózł Wam super prezenty, opony, turbinki, zawieszenia, kupony na paliwo.
A na nadchodzące święta życzę Wam niewybuchających opon, nieprzekręcających się panewek, korb, które nie wychodzą bokiem i wszystkiego driftingowego.
I spełniajcie swoje marzenia, nie przejmujcie się tym, co ludzie gadają, róbcie to, co kochajcie i bądźcie szczęśliwi.
Tego, żeby spadł śnieg i można było polatać elegancko bokiem.
Zdrowych, spokojnych i pełnych śniegu, żeby było też dużo dobrej zabawy.
Razem z Olą Fijał pozdrawiamy również serdecznie mamę Oli Fijał, jej również składamy serdeczne, ciepłe życzenia.
Żeby następny sezon był całkowicie bezawaryjny w autach i żebyście nie mieli się czym stresować, tylko korzystali z samej kwintesencji driftu, czyli z jazdy.
Żeby sól drogowa nie zjadała wam nadkoli.
Wśród nocnej ciszy ryk się rozchodzi.
Do zobaczenia, może w prawej bocznej szybie, a może na torze.
Wstańcie drifterzy, zakręt nadchodzi.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Czym prędzej się pospieszajcie i za hydro pociągajcie polecieć bokiem.
Żebyśmy wszyscy spotkali się zdrowi, szczęśliwi i gotowi na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. To życzyłem ja, Krzysztof Klimek.
Polecieć bokiem.
Widzimy się za dosłownie chwilkę, ponieważ ten czas tak szybko leci. Po świętach imprezka sylwestrowa i za chwilę majóweczka i bawimy się w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym wspólnie na torach.
A specjalnie dla Was Mikołaj Mariusz, projekt Black Widow.